Jestem już rozdarłem. Wszystko fajnie, pięknie, proszę bardzo, taka paczuszka za 420 zł. Dlatego jest taka malutka, ponieważ gdyż iż niestety no tym razem zamawiałem nie tyle, ile ostatnio. Ostatnio było więcej płynów, teraz jest niestety więcej epów. Więc także no, żeby nie było, że was okłamuję, 410 zł, proszę bardzo. No i co, bierzemy się do rozpakowania. Niestety będę musiał to przyspieszyć, żeby wam nie marnować czasu, jak to staram się odpakować, bo niestety ręką się wygodniej nie nagrywa. Ale tak, tutaj mamy ładowareczkę Collinsa. Kolejna rzecz dla kolegi. Premix. Kolejny Elaf i nie mam pojęcia co to jest. Aha, dobra, to są grzałki. Myślałem, że EP mi tak zapakowali. Tu mam akusa ze swojego EPA, bo nowego EPA zamówiłem. I tutaj czuję, że mam EPA, tylko i to jest iJust 3, ale to nie jest niestety dla mnie. Kolejna rzecz jaka jest, to czuję już, że to jest mój boksik. Niestety malutki. Tak o, się prezentuje. Lucid. I dalej mamy już chyba bezwartościowe rzeczy, tak mi się wydaje. Czyli aromat i dwa szoty. I już więcej nic nie ma. Dobra, więc to wyjebiemy. I tak, zaczynamy do tego, jaki aromat jest. To jest Black Currant, czyli to jest czarna porzeczka. Dwa szoty 12, 18 mg. Akus 18650. Grzałeczki. O ile uda mi się je wyciągnąć. Kurwa, coś wyjść nie chce. O, proszę bardzo. 5 grzałeczek. I to nie mam pojęcia, po co to jest. Dobra, przechodzimy do tego. Poczekajcie, spróbuję ogarnąć jakoś stojak. Dobra, ogarnąłem coś. Na szybko prawie. O, dobra, jest coś takiego. Zaczniemy może od iJusta trójki. Bo to nie jest mój, dlatego chcę zacząć od niego. Jak to będzie wyglądało i w ogóle. Także lecimy. Rozpakujemy go, zobaczymy, jak to wygląda. O, przepraszam, tutaj epet wchodzi za bardzo w ten, ale ładnie pachnie coś, tylko chyba czarna porzeczka, dobra. A więc iJust się prezentuje tak o. Kolorowy, ładny. Szkiełko, grzałeczka wsadzona, wszystko pięknie. No i co, nie będę go skręcał, bo już robiłem iJusta jednego, tylko że kolor czarny. Tak się prezentuje ładnie. I tam na dole jest prawdopodobnie zapasowa uszczelka i no, kurwa, kabel USB. Pakujemy to wszystko ładnie, nie chce mi się tego rozbierać, bo już robiłem jedną recenzję iJusta i naprawdę co do tego iJusta polecam, ponieważ tu bynajmniej się guzik nie zacina. Tak jak, znaczy psuje się trochę ten guzik, ale nie tak jak w Jak się spojrzy na iJusta S albo iJusta trójkę. Znaczy iJusta S albo iJusta dwójkę. Ponieważ, o, nawet plomby jest, proszę bardzo. No ale E warty 200 zł, no i dla mnie oczywiście to musi być ładnie zaplombowany, bo to nie miałoby sensu, jakby to nie było dla mnie. To tylko dla mnie robię takie rzeczy. Oj chuj, znowu go nie otworzę. Paznokci nie mam, ja pierniczę. Poradnik, jak nie otwierać plomb. Kurwa mać. A zrobimy tak może. Ale tak nie działa. Tak niestety nie działa. Dobra. Poradziłem sobie jakoś. Tak to wygląda w pudełeczku. A bez pudełeczka wygląda to tak. Śmiesznie, bardzo śmiesznie, bardzo lekkie. Ale myślę, że opłaca się. Zaraz zobaczymy, jak tam wygląda miejsce na akusa. Dobra. Otwieram akusiątko. Nowy. 25 Samsung. Tylko tak, tu jest minus, ok? Czyli minus to będzie tak. Cyk, proszę bardzo. O. Uuu. Żeby tu gwinta zaraz nie zerwać, ale nie. Naskoczy to kiedyś czy nie? Nie no, niby równo wkręcam. Coś mi się tu nie podoba. Czekajcie, tu jest minus, to dobrze. To jest plus, to jest minus, o. Ogólnie z takim cudem śmiesznym mam pierwszy raz do czynienia. Z czymś takim malutkim, bo do tej pory używałem boksów. I nie mam pojęcia o takich rzeczach. O, teraz chyba się dobrze wkręca. O, proszę bardzo. Co tak mało jest akusa? Dobra, a czeka atomizer. Wkręcamy atomizer swój, bo jestem bardzo ciekawy, jak to wyglądać będzie. Chciałem ogólnie inną trochę wersję kolorystyczną, ale niestety się nie udało. Dobra, wkręcamy atomizer, proszę bardzo. Cyk, pięknie wkręcony atomizer. Cyk. Nie no, powiem wam, że lepiej czuję smak niż na tym swoim. Zobaczymy, ile to ma max wat. To ma 80 W. Napisało na... O kurka. Dobra, 80 W, sprawdzamy.
Nie no, moim zdaniem lepiej oddaje smak. Niby góry nie zmieniałem, ale dużo chodzi też o te doły moim zdaniem, bo na kolegach jak palę EPA, to jest inaczej smak czuć. No a więc tak. Jeszcze mam tutaj ładowareczkę Collinsa. Ogólnie sam mam taką samą, zaraz wam pokażę. Ona wygląda tak. Tylko że u mnie niestety się wejście spaliło. Bo w szkole ogólnie taka śmieszna historia. Jak spaliłem właśnie tą ładowareczkę. Siedziałem sobie na matematyce i przed matematyką włożyłem powerbanka i właśnie te gniazdko, no nie? Znaczy no tą ładowareczkę do plecaka. I wiecie, miałem tam folikę na akusie i mi się zerwała. I mówię, dobra, trudno, zobaczymy, no nie? No i co, wchodzę do klasy, wrzuciłem to i kurde, rozpakowywałem książki na matematyce i zaczął ten. I się zwarcie zrobiło między tym a powerbank, wiecie, nie ma bezpieczników, się wywali. Tak to wygląda, no nie? Tak samo jak moja. No i wiecie, bezpieczniki to by wywaliło i by się zwarcie nie zrobiło. A w powerbanku nie ma czegoś takiego jak bezpieczniki. No i po prostu dobrze powerbank się nie spalił, tylko się spaliła ładowarka, ale na szczęście wszystko ładuje pięknie, także nie mam jakichś większych zastrzeżeń do tego. Także mi to się wszystko podoba, bo no niestety niby się spalił plastik, ale cała ładowarka działa, także moim zdaniem jest bardzo dobrze nawet. Lepiej być chyba by nie mogło, bo myślałem, że już ładowarka będzie, o kurde, do wywalenia, ale jednak tutaj patrzę, że nie. Na szczęście wszystko działa, sprawne jest. Dobra, i to tak, sorki, że tak nagrywam wszystko chaotycznie, ale po prostu nie mam za bardzo czasu, a chciałem to nagrać. A właśnie, jeszcze wam pokażę, co się znajduje w środku od tego Vapoo. Tylko nie wiem, czy to wyjmę. Jak jest taki problem, że to wyjść nie chce. Fajnie by było, gdyby to wyszło, ale patrzę, że coś tak nie współpracuje to za bardzo ze mną. O dobra, zaczęło współpracować. O, nawet mam kabelek teraz, który mi się bardzo przyda do ładowania telefonu. <laughs> Ja żartuję. Ogólnie dostajemy tak. O, kopertę. Tak jak w Dragu, wow. Ogólnie tutaj będziecie mieli zaraz recenzję Draga, bo też zamawiałem tylko za 900 zł. I właśnie coś na podobę tego było. I mi to się bardzo podoba, właśnie taka koperta też była w Dragu. No i proszę bardzo. O, chciałem tego właśnie moda. Tego. Bo to jest box mod. I tutaj mam purchase information, warning. No i to tyle. Myślałem, no. I instrukcja obsługi. No ale ogólnie bardzo mi się podoba. Sprzęcik fajnie wygląda, nie jest duży, w kieszeni każdej się zmieści. No i to chyba tyle w sumie w tym odcinku, bo tak szybko chciałem po prostu pokazać, co zamówiłem po raz kolejny i tu będziecie pewnie mieli zaraz, wam wyskoczy kolejny ten unboxing. Znowu się przywitam, bo było nagrywane w różnych dniach, a dzisiaj mi przyszło to zamówienie, to mówię, nagram wszystko razem, wrzucę, nie będę robił 1000 odcinków, nie wiadomo jakich długich i mówię, zrobię jeden po prostu, a porządny.
Halo, halo, cześć, mam z tej strony DiXeN. <clears throat> W dzisiejszym odcinku będziemy robić kolejny unboxing, tylko że tym razem paczki za 200, za 600, nie, za 850 zł. Więc bierzemy się do roboty, tutaj mam swój paragonik jak zwykle. Tylko tym razem po raz kolejny nie mam noża. Jak zwykle mam ten sam problem, ale tym razem taśma na szczęście jest tak chujowo zapakowana. I w sumie to jest jeden tylko papieros, który się nazywa Drag. Na pewno każdy zna. I akurat idealnie się złożyło, ponieważ ostatnio ktoś mnie się pytał, czy polecam Draga. Więc dzisiaj wam powiem co i jak o tym Dragu. Jakie są moje wrażenia. Chociaż nie spodziewam się zbyt wiele, bo to pewnie box jak box. Ale no, się okaże zaraz. Nie będę wam w sumie wszystkiego pokazywał po kolei. Ale oczywiście folia bąbelkowa musiała być. No i tak. Ładowareczka 2 na dwa wejścia. Shot. Aromat. I ogólnie no. Nagram wam to resztę z ręki, bo nie chcę mi się tego wszystkiego po kolei wyciągać. Tylko zrecenzuję wam draga. Mam tutaj jeszcze górę Smok TFO12. Czekajcie. Drag. Tutaj jest drag. Tak się prezentuje pudełko, a potem wam zrecenzuję go. No i tak, dwa kusy do draga. Góra nie jest do draga, tylko dla koleżanki. Trzy bazy, aromat, trzy grzałki z tego wyjąłem przed chwilą. Aromaty, znaczy te premiksy. Aromat, aromat, aromat. Baza 18. O, zmieniły się trochę. Baza 18. Pudło shotów. I baza fresh. Mento. No to w sumie jest tyle z tego. No i tak. Grzałka do smoka. TF12, do TV12, do iJusta. No i to w sumie tyle. Jeszcze mam grzałkę do smoka. I też do smoka. Także tak, zaraz wam zrecenzuję draga. Dobra, jestem znowu. I robimy draga. Rozpakowujemy. Tylko nie mam pojęcia, jak go znowu rozpocząć. Nie chcę rozwalać pudełka. No nawet jakiś YouTube, Instagram jest. O, patrzcie, mają ten. Wypromujemy ich. Mają tak. YouTube'a, Instagrama, Facebooka i Twittera. I na YouTubie się nazywa Łopotech. Dobra. Zajrzymy później. Może link dam do kanału. Zobaczymy, co mają ciekawego. Też pewnie recenzję zobaczymy, czy co innego powiedzieli niż ja. Ekskluzywne pudełeczko Draga. Wow, nawet Sky'a, te pudełeczko ze Sky, wow. Zaraz zobaczymy tego Draga.
W miarę sam ciężki to jest, ale... Więc tak się prezentuje drag. Jak zwykle musi być napis drag. Tak, proszę bardzo. I z tej strony miejsce na akusy prawdopodobnie. Albo i nie. To jeszcze się rozgryzie. Jezu, a pierwszy raz mam draga w rękach takiego nowego. A jednak dobrze zgadłem. A więc tak, rozpakowujemy akusy swoje. Piękne nasze. Jeszcze ładnie pachną nawet. <laughs> Dobra, tu jest plusik. Wow, magnes strasznie mocno trzyma. I tu jest plusik. O, dobra, weszło. Ładnie chowamy teraz tą wstążeczkę. To prawdopodobnie było tak. A może jednak i nie tak. Tylko. Ale dziwnie się zamykają te dragi, lol. Dobra, nie trzyma się. Czyli na odwrót go wkładam. Tak musi być. O! Idealnie. I tak. 99,9 ohma. Przekręcę swoją górę i wam zaraz coś pokażę. Jak on dymi. Tutaj przekręcana góra jest. Wiem, że komicznie to wygląda na tej górze. Ale no. I teraz tak jest. New coil jest plus i no minus, czyli jest, czyli to będzie raczej do góry. Mam 0,15, ładnie nam się ustawiło. 90 W ja niestety muszę ustawić na 60, gdyż mam niby nową grzałkę, ale tylko do 100 W. Nie powiem, nie ma żadnej wielkiej filozofii co do tego. Zobaczymy premixa. Zalejemy go, zobaczymy jak smakuje. I zaraz wam coś powiem na temat draga. Znaczy nie wiem, czy coś powiem, bo zobaczymy ile uda mi się ogarnąć z jego. Zobaczymy jakie ma opcje. Klikamy potrójnie prawdopodobnie. O, jest fit 1, 2 i 3. Jak kliknę, to się nic nie dzieje. Jak przytrzymam, to się pali. I nadal nie wiem, o co chodzi w sumie, bo... Aha, 0, 2, 3, ok. 1, 2, 3. 0 nagle to jest. Zobaczymy teraz. I od razu inna jest chmurka. Klikamy znowu 3 razy i nic się dzieje.
Spróbujemy go pięcioklikiem włączyć. I pisze nam off i się wyłącza. I powiem Wam tak, że ja nie jestem za bardzo co do nowych epów, bo ja mam sam tego, co już mówiłem, Aliena Smoka. I także mówię, no ja się nie znam na tych epetach teraz nowych i jak to działa, ponieważ nie szukam czegoś nowego, bo mi to jest niepotrzebne. Aha, dobra. Można ustawić sobie jaki drut, no w moim przypadku to będzie TI. Tutaj mam temperaturę, ale ja temperatury nie chcę, klikam kolejny raz 3. Tutaj ustawiam sobie waty, ok. Teraz kolejny raz 3 i mamy waty. Kolejny raz 3 klikamy, jest off, bo kliknąłem 5 razy, a nie 3. <laughs> Także no. Ogólnie nie polecam ładować kablem USB, tylko lepiej akusy wyjmować i ładować, dlatego kupiona była ładowareczka, ale to niestety nie dla mnie. Off pisze i się nie włącza, co najgorsze. Pięcioklik, Vapoo, drag i jest, można palić. Chmurka ogólnie trochę lepsza idzie z mojego, może inaczej trochę ustawione jest, ale patrzę, mam pustki w baku, więc no. Ale tak ogólnie drag się bardzo ładnie prezentuje, najbardziej z tej strony mi się podoba, bo ten kolorek. Ustawień dużo nie ma, na szczęście nie ma dużo tej mechaniki, elektroniki. Made in China. Tutaj ma, żeby się chłodził tak jakby. No i to w sumie tyle. Gwint 510. No ale taki najwygodniejszy w ręce nie jest, ale nadrabia wyglądem. Więc dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Cześć.